Czułem się troszkę jak w cyrku, no co mam ci mówić. Rzeczywiście z nim sparowałem, rzeczywiście z dwa razy niechcący go znokautowałem. Ja mam dużo kontuzji, on miał raka, więc możemy zawalczyć. Czemu nie chcę, tylko chcę, wiesz, e, e, podpierać się innymi.
No tutaj to bym w obronie trenera no powiem, że no on jest jednak schorowany.
Ma problem do mnie, ja zapraszam.
Cześć, Aleksandra Florczak, a wraz ze mną Daniel Omielańczuk, witam.
Cześć.
Jesteśmy w W C A. Bardzo mi się tutaj spodobało, jestem pierwszy raz, także razem z Danielem chyba polecamy, żebyście wpadali.
Tak, mamy teraz w ogóle nowe karnety, dużo taniej, dużo więcej zajęć i dla dzieci nowe zajęcia, więc e, cały czas klub się rozwija, zmienia się, wiesz, dla otoczenia są nowe pomysły, no, w ogóle wdrażane nowe pomysły, dużo nowego sprzętu i tak dalej, więc warto ten klub odwiedzić.
Jakbyś mógł wytłumaczyć, jak to się potoczyło, że federacja jednak zmieniła tego przeciwnika tobie, no bo początkowo miał to być Patryk.
No tak, my już z Patrykiem się dogadaliśmy, chcieliśmy zrobić promocję gali, sorry, walki naszej na wesoło, no bo Patryk jest normalnym chłopakiem, ja jestem normalnym, dogadaliśmy się w elegancki sposób co do walki, no ale federacja miała inne plany na tą walkę, chyba głównie na Patryka, żeby zawalczył z Dawidem, więc no cóż, no my nie będziemy na siłę, wiesz, tego robić, no ale no, co do samej konferencji, do naszego panelu, to czułem się troszkę jak w cyrku, no co mam ci mówić. Wchodzi jeden przebrany za jakiegoś wariata ze świtą, drugi jeszcze za większego wariata ze świtą, potem jakieś przemówienia, koronacja, nie wiem o co chodzi, bo już się pogubiłem na tym <laughs> wszystkim. Na początku było śmiesznie, no ale później jak już e, ci dwaj panowie zaczęli używać e, słów i dużo jakichś wypominek, to już zrobiło się, powiem szczerze, troszkę niesmacznie, bo to ogląda młodzież, młodzi ludzie i potem oni się w tym wszystkim gubią, w tych wszystkich takich, wiesz, pseudogangsterskich jakichś zasadach tutaj. Wyzywają się od gangsterów, za chwilę straszą sądem, potem wyzywają się od frajerów. No nie powinno, nie powinni takie słowa, takie słowa padać z ich ust dorosłych facetów na konferencjach, gdzie są świadomi, że to ogląda młodzież.
No tutaj się totalnie zgadzam, szczególnie, że tam niecenzuralne słowa padały co drugie.
Tak, uwa- uważam, że są na tyle dorośli, że mogli to zrobić dużo lepiej merytorycznie, nie używając właśnie tych wulgarnych słów i wypominek, można było to zdecydowanie lepiej, bo tak już wyszedł taki galimatias.
Natomiast wy czekaliście chyba jako ostatni, jeżeli chodzi o Kamila Mindę i ciebie, na wypowiedź, bo jeszcze tam po drodze właśnie zaczęli od Patryka i od Dawida i potem przyszli do was, prowadzący.
E, no i teraz y, pytanie, bo tam chyba pierwsze co padło i w ogóle to cokolwiek y, was łączy z Kamilem, to to, że e, ty kiedyś z nim sparowałeś i to jest temat, który został wywołany e, i jest teraz mielony wszędzie, że, że gdzieś tam sparowałeś z nim tak mocno, że, że aż za mocno i w sumie on ci podziękował za to, a jego trener jednak uważa, że źle zrobiłeś.
Nie, no bo widzisz, tak naprawdę to wszystko wymyślił to historię jego trener. Rzeczywiście on przychodził do nas przed Mirkiem tutaj trenować. Rzeczywiście z nim sparowałem, rzeczywiście z dwa razy niechcący go znokautowałem, ale uważam, że to była jego wina, bo ktoś leci, wiesz, z odsłoniętą twarzą do przodu i chce ci głowę urwać, no to sam się nadziewa, więc to jest jego wina. Wymyślił sobie, że on był w dużych rękawicach, ja byłem w małych, co też jest nieprawdą, bo nigdy by żaden trener, który tu był, a gdziekolwiek nie pozwolił, żeby tak wyglądały sparingi. I tyle. Wcześniej już z Kamilem pisałem, bo Mirek już e, z trzy lata temu próbował coś się napinać e, o moją walkę z Kamilem. Ja do Kamila napisałem. Kamil napisał do mnie, że e, nie ma nic do mnie, że sam uważa, że na taką walkę jest jeszcze za wcześnie, ale e, to jest jego trener, on musi się słuchać trenera. Ja mu odpisałem, że jest też dorosłym facetem i uważam, że też trzeba mieć swoje zdanie, bo teraz trzylatkowie potrafią mieć swoje zdanie, a nie zgadzać się z rodzicami, a ze wszystkim, a on tak ślepo w niego wierzy. Uważam, że robi w ten sposób dużo krzywdy Kamilowi, no bo Mirek jest bardzo kontrowersyjnym trenerem i nie przyswoi to na pewno Kamilowi, jak on będzie tak słuchał się Mirka, e, kibiców, tylko tych e, raczej anty.
Mhm. Czyli, e, bo jakby nie rozstrzygnęliście tego, k- czy to były duże, czy małe rękawice, tutaj jakby mówisz, że to były...
Nie no, na, słuchaj, na, pew- na pewno sparowaliśmy w takich samych.
Mhm.
Jeżeli on miał duże, to ja miałem duże. Jeżeli mieliśmy do M M A sparingówki, to jeden i drugi miał takie same. Nie mogło być e, inaczej. To też wydaje mi się jest e, wymysł Mirasa. E, Miras zresztą, z tego co wiem, podczas konferencji też e, pisze do Kamila, co on ma mówić i tak dalej, więc e, potem jeszcze na koniec były zaczepki, nagle Kamil się obudził i ma do mnie pytanie, dlaczego się bijemy w boksie, a nie w M M A, wiesz, bo pewnie kazał mu Mirek zadać pytanie, to, a to jest, tak jak zawsze mówię, to jest wina tylko i wyłącznie Mirka, bo Mirek sobie myśli, że wykrzyczy sobie walkę ze mną, żeby tylko zawalczyć w M M A i powiedziałem, po, no, że po złości nie zrobię tego Mirkowi. Ogólnie, żeby miał wyjście innego przeciwnika, to niestety Kamilowi nie dałbym w ogóle walki. I tylko i wyłącznie przez to, jakim jest, kim jest jego trener i jak się zachowuje.
No natomiast właśnie tutaj jest ta duża, y, tak jakby nienawiść między trenerem y, Oknińskim a tobą, przynajmniej tak w sferze medialnej, albo przynajmniej trener tak to okazuje, bo to też zaraz będę chciała ci pokazać, jak ja robiłam wywiad z trenerem i co powiedział na twój temat.
Wiesz, tylko trener jest e, Ja bym to nazwał takim ninja internetowym, wiesz, a niech przyjdzie, powie komukolwiek, czy mi, czy innym ludziom, z którymi ma spinę prosto w twarz, nie powie tego, nie?
E, Mhm.
Więc on tylko jest takim napinaczem medialnym i myśli, że w tym wszystkim jest fajny i że będzie zbierał poklask, ale tak nie jest. Nie?
Ale z, właśnie dokończę tutaj z Kamilem, pełen szacunek jakby widziałam od Kamila bił. Mimo wszystko gdzieś tam zapowiadane było, miałam takie wrażenie, że taka otoczka medialna właśnie się stworzyła, że wy będziecie tak bardzo się nienawidzić, a tutaj Kamil był bardzo pokorny w tym wszystkim, w swoim zachowaniu. Nawet prowadzący zwrócił na to uwagę, że no tutaj były takie i takie zapowiedzi, a tutaj nagle no w sumie to dziękuję ci za, za treningi.
No bo, bo widzisz, ja ogólnie wywiadów nie oglądam. Ja wiem to, co mi mówią ludzie, no ale z wywiadów wynikało, że on przeze mnie chciał skończyć z M M A i w ogóle. I to właśnie prowadzący też z nim robił chyba wywiad, tak? I on zwrócił, no ale Kamil w wywiadzie co innego mówiłeś i Kamil próbował wybrnąć z tego, bo nie było Mirka, byliśmy w cztery oczy, wiedział, że jak on tak będzie mówił, to go skontruje i wyjdzie, że to jest nieprawda, dlatego Kamil też próbował z tego wyjść z twarzą. Okej, jeżeli on się do mnie nie napina, to ja też nie jestem człowiekiem, który będzie na siłę szukał zwady, nie? Ja wolę być, wiesz, robić show w klatce niż na konferencjach prasowych.
Jasne. Ta wasza formuła jest dla ciebie jakimś wyzwaniem w ogóle?
Nie, nie jest dla mnie to wyzwanie, wiesz, ja jestem w sporcie ponad dwadzieścia lat, walczę łącznie z amatorką, więc e, tak naprawdę to już, wiesz, nie odczuwam presji, nie odczuwam tego, czy to jest M M A, kickboxing czy boks. Wychodzę i się biję.
Czy chciałbyś rewanżu z Kitą, po którym, po której przegranej jakby odszedłeś jednak z Federacji K S W?
Nie, wiesz co, z Michałem Kito bardzo się lubimy, jesteśmy kolegami. Przed i po walce, to wiesz, tak naprawdę ja mu zawdzięczam, że wtedy zawalczyłem, bo tak bym całe przygotowania poszły na marne. Też ja popełniłem duży błąd, znaczy duży błąd, no powiedzmy szczerze, może nie miałem wyjścia, bo do, nie powinien wyjść do walki, bo zresztą to już nieraz i moi trenerzy mówili, menadżerowie, ja tam wtedy mogłem w klatce już zostać, nie wyjść, miałem powikłania prawdopodobnie po kowid. Przed rozgrzewką do walki miałem ciśnienie, jak zmierzyli mi dwieście dwadzieścia na sto dwadzieścia, więc wyobrażasz sobie, co tam mogło być w walce. No drugiej rundy w ogóle nie pamiętam, nie?
Rozumiem. No to jak jesteśmy przy K S W, no to zbliża się Epic Gala. Jak ty typujesz, Adamek czy Kaido?
No ja jestem, wiesz, całym sercem za Mamedem. Po pierwsze, bardzo go lubię, więc to raz. Dwa, Jest z M M A, więc chciałbym, żeby ten świat M M A utarł troszkę nosa światu pięściarskiemu. No i przede wszystkim to, że znam Mameda, wiem, jakim jest super człowiekiem, dlatego bardzo kibicuję.
A jeszcze co do Wielkiego Bu, e, do Patryka, to e, w M M A byś chciał z nim zawalczyć?
Nie, no bo widzisz, Patryk powiedział elegancko, że chciałby ze mną zawalczyć i że byłby zaszczycony taką walką. Ja mu odpowiedziałem, okej, no ty, ty chcesz, więc ja wybieram formułę walki.
Mhm.
Po czym on odpowiedział, że też elegancko się zachował, nie napinał się i w ogóle, tylko powiedział, że wolałby w boksie, bo chociaż w boksie to ma szansę, a w innych formułach to bez sensu, bo byłby workiem do bicia i ja, bicia i ja to szanuję, bo szanuję, bo jest nie struga jakiegoś, wiesz, napinacza, że on wszystko może i w ogóle, tylko elegancko się zachowuje, więc takiemu człowiekowi ja chętnie dam i w boksie walkę i uważam, że to jest, on ma rację, że to słuszne, że w boksie, nie? Bo w M M A, no niestety moje doświadczenie e, wzięłoby dużą górę.
To jeszcze teraz tak e, na śmiesznie widziałam e, u Materli na Instagramie, e, wi- jak tańczyłeś e, e, w tych spodenkach. <laughs> Ja nie wiem, skąd to się wzięło w ogóle, skąd ten pomysł. E, Może komikiem będziesz chciał zostać też.
Nie, nie, to jest e, pomysł Michała w ogóle. My kilkanaście lat temu już e, jeździliśmy razem na obozy do A K A, do Stanów, do San Jose i wiesz, jak jedziesz we dwóch i siedzisz z kimś ponad miesiąc, to jakbym pojechał z innym człowiekiem, to pewnie byłoby ciężko wytrzymać, a Michał jest typem takim, który nigdy nie zamula. Jest, e, uważam, że na wyjazdy jest super, bo ciągle było śmiesznie i robiliśmy sobie tam różne jaja i wtedy też nagraliśmy jakieś tam tańce pod disco polo, wiesz o co chodzi. No i teraz, że byliśmy razem na obozie znowu, no to Michał wpadł na pomysł, że trzeba pociągnąć. Znalazł jakiegoś chłopa, który tak śmiesznie tańczy, no i go naśladowaliśmy.
Tak, to było niesamowite. Widzowie, zapraszam na Instagram e, Michał Materla, tam zobaczycie. E, Natomiast już ostatnia kwestia i właśnie to, co mówiłam wcześniej, że e, jeżeli chodzi o trenera e, Mirosława Oknińskiego, no to tutaj muszę ci po prostu przytoczyć e, wywiad, bo e, e, inaczej nie wiem, jak e, przekazać to, co mówił o tobie i chciałabym, żebyś po prostu się do tego odniósł, bo też e, no, i obie strony powinny mieć e, prawo głosu, a też widzowie bardzo chcieliby usłyszeć e, jakby twoją wersję.
Dobra.
E, Czekaj, tylko
A oni po prostu się śmieli ze mnie. Mówili, że się rozchorowałem na nowotwór, żeby nie zapłacić ludziom.
chodzi o ciebie.
Po prostu ja byłem chory, ja powiem szczerze, byłem już na granicy po prostu śmierci, bo e, byłem, miałem Osiem chemii, miałem przeszczep szpiku. Ja miałem, jak miałem ten przeszczep szpiku, podczas tego przeszczepu miałem sepsę. I, i tam lekarze ledwo tam mnie wyratowali i oni się ze mnie podśmiewali. I, i to później jak otworzyłem klub i byłem słaby, ledwo siedziałem, to oni powiedzieli z Jurasem, że przyjdą mnie przycisną do ściany i mi coś tam zrobią.
No to jest kolejne kłamstwo z Mirasa strony. Wiesz, prawda jest taka, gdyby... To nie jest tak, że Miras wywołał raka, ale ten rak też mu troszkę uratował tyłek, bo ludzie chcieli, których on oszukał, chcieli mu zrobić pozew zbiorowy. I przez to, że dostał raka, wycofali się z tego, bo normalne, tak, to wiesz, to jest choroba, to rak to nie jest lekka choroba, więc wszyscy mu odpuścili.
Mhm.
I potem nawet gdy Mirek, zobacz, wyzdrowiał, jest już kilka lat po tym, i zawsze jak coś narozrabia, no gdzieś tam na konferencjach, nawet jak naubliżało tej dziewczynie takiej, ona chyba z Łodzi, fitnessce, to potem jak ludzie na niego naskoczyli, to on zaraz kryje się, że a, bo on miał raka i tak dalej.
Mhm.
Nie można za, za wszystkim bronić się rakiem. Jeżeli coś mówi i coś robi, to nie może potem tego wykorzystywać, tak? Nie może wykorzystywać, a miałem raka. Wiesz, to tak jak ja bym też wszędzie to wykorzystywał, że poszedłem na pierwszy trening do Mirka i on, wiesz, na pierwszym treningu zerwał mi więzadło krzyżowe i dlatego mi coś nie idzie albo coś mówię. Nie. Mirek sam prowokuje sytuacje, w których, wiesz, potem próbuje się właśnie przez tego raka albo że ktoś się z niego podśmiechiwał. Nie podśmiechywałem się ani ja, ani Juras, też nie chcieliśmy iść go naciskać pod ścianę, bo on jest chory, wiesz o co chodzi. No to, to też jest kolejny wymysł z jego strony.
Czyli jakby dementujesz to, że to nie miało miejsca absolutnie.
Tak, nie miało miejsca, nie zamierzaliśmy do niego iść, bo on ma raka, to jest słaby, to można go akurat zaatakować. To jest totalna bzdura.
No to widzowie, tutaj macie drugą stronę. Em, Jeżeli chodzi jeszcze o trenera Mirka, no to mówił w wywiadzie, to już nie będę y, pokazywać y, tobie, tylko przytoczę mniej więcej, że ym, miał problemy, jeżeli miał jakieś problemy z długami, y, to miał dlatego, że chociażby od ciebie pieniędzy nie brał, przykładowo.
Tak, posłuchaj, ja chodziłem do niego pół roku. Rzeczywiście nie płaciłem, bo spotkałem Mirka gdzieś tam na zawodach Muay Thai, gdzie walczył mój kolega, który u niego te, wtedy trenował. Mirek przy, mówił, żebym przychodził, żebym nie płacił i okej, to było w porządku z jego strony, ale to był dwa tysiące czwarty rok. Wtedy też Mirek był jeszcze innym człowiekiem. Wiesz, potem on w wywiadach mówił, że też chodziłem do niego siedem lat, potem, że cztery, wiesz o co chodzi, więc e, też to się wszystko kupy nie trzyma, wiesz, e, i ja mu tego nie umniejszam. Nigdy nie, nie mówiłem, wiesz, e, że tak nie było, że nie płaciłem, bo rzeczywiście nie płaciłem, zawsze to mówię i to było z jego strony na tamten czas e, bardzo fajne, miłe, no ale potem e, się czasy zmieniły i Mirek troszkę odleciał i no, nie, nie miał akurat problemu z długami przez to, że przez pół roku chodziłem za darmo. No hello, no. Sorry bardzo.
No podał to jako jeden z, z powodów, to, to jakby, ale nie, nie ten kluczowy.
Mm.
Natomiast no tak, zamknijmy może już ten temat, ale mam wrażenie, że bardziej tutaj trener walczy z tobą gdzieś tam medialnie niż twój oponent, z którym zmierzysz się już tego dziewiątego marca.
Widzisz, bo Mirek wyciera sobie właśnie zawodnikami swoje konflikty. Dlaczego on nie wejdzie do klatki, nie zawalczy? Ma do mnie problem, to może ze mną zawalczyć. Ja najmłodszy nie jestem, on też już nie jest najmłodszy. Ja mam dużo kontuzji, on miał raka, więc możemy zawalczyć. Czemu nie chcę, tylko chcę, wiesz, e, e, podpierać się innymi.
No tutaj to bym...
Ma problem do mnie, ja zapraszam.
No tutaj <laughs> mocne słowa w sumie powiedziałeś, kurczę, powiem ci, Daniel, nie spodziewałam się. Tutaj trochę w obronie trenera no powiem, że no on jest jednak schorowany i, i ma swoje też lata, a ty, ty się dobrze trzymasz.
No ja też schorowany jestem. Nie, ja udaję, że dobrze się trzymam, wiesz. Też mam swoje lata.
No dobrze. Słuchaj, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Życzę powodzenia, przede wszystkim, żebyście dali fajne show dla widzów. Pozdrawiam serdecznie z W C A.
Dzięki, pozdrawiam.
Dzięki.